Wytestujmy działanie Samsunga przez mirroLink. Podłączam kabel USB podłączony do Samsunga. To, co jest ważne, to Samsung musi mieć włączony, tak jak każdy smartfon musi mieć włączony ekran, nie może być wyłączony. Tutaj ładowanie trwa troszkę dłużej niż w Apple'u. Mamy kilka aplikacji, które ściągnąłem wcześniej na Samsunga, które mogę używać, na przykład Drive and Track. Monitoruje nam ruch samochodu. Teraz stoimy w miejscu, ale kiedy nacisnę pedał gazu, mogę też nagrywać to podczas jazdy, co się dzieje z pedałem gazu. Kiedy nacisnę hamulec, to mamy monitorowanie. Mogę przejrzeć wszystkie nagrane trasy, mogę przejrzeć, jak wygląda średnia. Dosyć ciekawa apka. To są apki dostarczone przez Volkswagena. My Guide, przewodnik. Będzie pokazywał zakupy, usługi, usługi motoryzacyjne. Mogę wybrać cele specjalne. Wtedy nam posegreguje na przykład sklepy na sklepy w ogóle wszystkie oraz takie, które są tylko ze spożywczymi elementami. Glimps wysyła naszą lokalizację na zaprogramowany numer, na przykład do kolegi, który gdzieś tam w trasie chciałby się ze mną spotkać. Wybierając usługi motoryzacyjne, mogę wejść, czy też sklepy, do każdego sklepu, zobaczyć, czy dany dostawca danych daje nam informację o godzinach otwarcia albo recenzję. Jesteśmy teraz przez Yelpa połączeni, tutaj akurat w naszej okolicy tego nie ma. Ale jak wejdę w ustawienia, to mogę wybrać Google jako dostawcę, wybrać też obszar, czy 2 km, 10 i będzie nam szukało takich informacji. Zobaczcie, że po wybraniu dostawcy Google pojawiły się inne informacje, na przykład gastronomia, czy też wypoczynek. Hotel Cavallo, proszę bardzo, pojawia się hotel, ale pojawiają się też recenzje, 17 recenzji. Czy mogę w nie wejść? Mogę.
Cudowna cisza. Wspaniale miejsce na odpoczynek. Super strefa wellness. I wkrótce powstanie łącznik do restauracji i basenu.
Jak widzicie, recenzje pojawiają się głosowe. Mogę uruchomić stąd nawigację, mogę zadzwonić, mogę wysłać lokalizację Glimpsa. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Poszukajmy czegoś innego. Sklep spożywczy jakiś. Sklep spożywczy mały, nie ma recenzji, godziny otwarcia niedostępne nawet w Google. Okay.
Hotele, połączony jest wypoczynek, także jest to jedna z aplikacji dostarczanych przez Volkswagena, można się nią bawić. Ciekawą aplikacją podróż dźwiękowa. Mamy do dyspozycji trzy podkłady: rockowy, groove i chill out. Można uruchomić dany podkład i on nam tutaj będzie sobie plumkał, ponieważ stoimy w miejscu. Spróbuję nacisnąć pedał gazu, zobaczymy, czy to wpłynie jakoś. Aplikacja powinna reagować na przyspieszenia, zmiany biegów, start-stop. Możemy też włączyć nagrywanie i nagrać muzykę, którą akurat współtworzymy, jadąc w taki, a nie inny sposób. Muzyka nagrywa się nie w samochodzie, tylko w telefonie. Trener będzie jedna z apek, która podczas jazdy może informować nas o przyspieszeniu, o spełnieniu celów różnych związanych z ekologicznym stylem jazdy. Oczywiście teraz stoimy w miejscu, więc nie jest ona aktywna. Tych aplikacji może być bardzo dużo.